Jezus powiedział do swoich uczniów: każdego, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom, on jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom i runął, a upadek jego był wielki. Gdy Jezus dokończył tych mów, tłumy zdumiewały się jego nauką, uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak ich uczeni w piśmie.
Może jeszcze dodam, że patrzę tu na straż pożarną. Jak oni wtedy pracowali. Z całym poświęceniem. Dzień i noc. Bóg zapłać wam. A dziś radośnie przyszliście, aby zagrać, ucieszyć muzyką, a nie syrenami. Bóg zapłać. Trzeba podziękować jeszcze władzom centralnym, bo władze rządowe też były zainteresowane. Dzisiaj zdaje się nie ma, reprezentuje pan wojewoda oczywiście zawsze władze centralne. Wszystkim bardzo dziękuję i gościom z zagranicy. To są z Holandii, tak?
Też ksiądz proboszcz, szef Caritasu.
Tak, a jest tutaj. On zaraz tu przybył, jak to nieszczęście było z wodą. A do picia, nie do gaszenia. Ale w każdym razie z tym wszystkim, co trzeba było. Więc wszystkim również ja również dziękuję w imieniu Kościoła Krakowskiego. Wdzięczni Bogu za to, że pozwolił zbudować te domy i pamiętając o naszym powołaniu do przebywania na wieki w Jego domu, nie ręką ludzką uczynionym, módlmy się w potrzebach wszystkich ludzi o zbawienie całego świata.
Boże, Ty przez apostoła obiecałeś, że będziemy mieli dom nie ręką ludzką uczyniony, lecz wiecznie trwały w niebie. Spraw, aby wszyscy chrześcijanie budujący domy na tej ziemi pragnęli na wieki mieszkać w Twoim domu. Ciebie prosimy. Boże, Twój Syn jednorodzony nie miał na ziemi miejsca, gdzie by głowę mógł skłonić. Okaż miłosierdzie wszystkim, którzy są pozbawieni ojczyzny, pracy, rodziny i dachu nad głową. Ciebie prosimy. Boże, Ty dałeś ludziom ziemię, aby czynili ją sobie poddaną i czerpali z niej pożywienie. Spraw, aby na tej ziemi, która jest ojczyzną wszystkich ludzi, nikt nie cierpiał z powodu niesprawiedliwości, wojen i krzywdy. Ciebie prosimy. Boże, Ty ustanowiłeś rodzinę jako pierwszą komórkę życia ludzkiej społeczności i jako domowy kościół. Wejrzyj na rodziny rozbite, nie mające własnego domu, zagrożone nałogami i przyjdź im z pomocą. Ciebie prosimy. Boże, Twój Syn, żyjąc w nazaretańskim domu z Maryją i Józefem, uświęcił ludzką rodzinę. Błogosław wszystkim rodzinom naszej parafii i spraw, aby wiernie naśladowały przykład Jezusa i Jego ziemskich rodziców. Ciebie prosimy.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata. Twój Syn stał się dla nas człowiekiem, żył i pracował u boku swej matki i opiekuna świętego Józefa, dając nam przykład pełnienia Twojej woli.
Ty pozwalasz ludziom budować domy, aby mogli w nich wzrastać w wzajemnej miłości i w życiu rodzinnym osiągnąć pełnię człowieczeństwa. Spojrzyj z miłością na te domy i obdarz je obfitym błogosławieństwem. Wysłuchaj modlitwy, które do Ciebie zanosimy. Udziel mieszkańcom pokoju i radości w Duchu Świętym. Wspomagaj ich we wszystkich trudach, broń ich przed niebezpieczeństwem. Zachowaj ich od pokładania złudnej nadziei w dobrach przemijających i pozwól im pamiętać, że wszyscy jesteśmy pielgrzymami do Twego domu, gdzie razem z Synem i Duchem Świętym jesteś nieprzemijającym szczęściem człowieka. Przez Chrystusa Pana naszego. Niech pokój i Boże błogosławieństwo spoczną na tych domach i napełnią serca ich mieszkańców. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pokropimy wodą święconą te domy, to osiedle, a także wszystkich tu obecnych.
Ej, nie no.